Mrówka. Wół miał odwieźć do szkoły stół. Powiada do osła: nawieź stół ten do szkoły zawieź. Osioł pomyślał, o źle, i rzecze do kozła: koźle, odwieź ten stół, bardzo proszę, dostaniesz za to trzy grosze. Zawołał kozioł barana: odwieź ten stół jutro z rana. Baran był na podwórku, do psa więc powiada: Burku, odwieź, bo mnie nieochota. Pies wezwał do siebie kota i warknął: kocie, ladaco, ty zająć się masz tą pracą. Kot stołu wieść nie zamierza, przywołał w tym celu jeża. Jeż myśli, gdzie stół, gdzie szkoła? Więc szczura do siebie woła i mówi: do pracy, szczurze, stół odwieź szybko, a nuże. Szczur chciał się myszą wyręczyć, lecz mysz nie lubi się męczyć, więc rzecze do żaby: żabo, stół odwieź, bo mnie jest słabo. Żaba jaszczurkę zaoczyła. Jaszczurko, bądź tak miła, najmocniej proszę cię, zawieź stół ten do szkoły na wieś. Jaszczurka w pobliskich gąszczach zdołała dostrzec chrabąszcza. Stół odwieź, chrabąszczu drogi, bo bardzo bolą mnie nogi. Lecz chrabąszcz to okaz lenia, powiada więc od niechcenia: wiesz, mucho, zamiast tak brzęczeć, mogłabyś mnie wyręczyć. Mucha do mrówki powiada: jest to okazja nie lada, stół trzeba odwieźć do szkoły. Ty lubisz takie mozoły. Mrówka, nie mówiąc nikomu ani słówka, chociaż nie była zbyt rosła, wzięła stół i do szkoły zaniosła.